Jesteśmy już na moim blogu, na nowych artykułach, które się tutaj znajdują. Zachęcam Was, aby subskrybować mój blog. Możecie podać tutaj e-mail. Ja nie wysyłam żadnego spamu, tylko od czasu do czasu wysyłam jakieś informacje, jeżeli chodzi o promocje i takie rzeczy. Ale już przejdźmy do sedna. Mamy tutaj Rango Exchange. Tutaj warto zrobić swapa na tej platformie. O tym też już jest filmik na moim kanale. Przejdźmy także do możliwości otrzymania airdropu. Airdropu od HashUp.it. I tutaj to jest platforma lub chce być platformą podobną do Steama, czyli zdecentralizowane miejsce do zakupu gier. Ja tutaj trochę więcej z czasem napiszę o tej platformie. Póki co lecimy tylko po airdropa. Co należy zrobić? Wchodzisz na moją stronę, na moim blogu, klikasz sobie tutaj w ten link, otwiera się Tobie kolejna strona, tak ona wygląda. I tutaj łączysz swojego MetaMaska. MetaMask powinien być przełączony na sieć BSC. Klikamy MetaMask. Jeżeli nie połączyłeś tego wcześniej z tą platformą, to pojawi się informacja o tym, aby takiego MetaMaska połączyć. Klikamy tutaj, wpisujemy swój nickname. Po czym klikamy tą dyskietkę. Zapisujemy i pojawi nam się informacja o potwierdzeniu tej transakcji, tego nickname'u. I wtedy po prostu zatwierdzamy, pobierze nam malutką opłatę w BSC i możemy czekać na airdrop. Tutaj też jest możliwość referowania, czyli za każdą osobę, która zarejestruje się tutaj w tym airdropie z Twojego linku, otrzymujesz dodatkowo 213 haszy. Tutaj można skopiować ten reflink. Zobaczcie, tu też jest informacja, że już ktoś wykorzystał mój nickname. To by było na tyle. Dajcie znać, czy wpada Wam airdrop, czy zarejestrowaliście się tutaj. Pamiętajcie też zasubskrybować mój kanał, kliknąć łapkę w górę i lecimy. Cześć!